Cześć! Nadszedł już czas, aby zagospodarować grządki w warzywniku. Jak wykorzystać maksymalnie jego powierzchnię. Na mojej działce grządki są różnej szerokości, ale zawsze dzieli je ścieżka 30 cm szerokości wyłożona agrotkaniną. Na tyle są szerokie, aby dobrze można było na nich pracować z jednej, jak i z drugiej strony. Mam dwa kompostowniki i raz w roku wykorzystuję jeden z nich do nawożenia grządek. Co roku także kupuję obornik. Aby jednak uzyskać najlepsze plony, warto zaplanować następstwo roślin po sobie, czyli płodozmian, a także sąsiedztwo tych roślin, czyli w ten stosunek, jaki mogą rośliny na siebie wzajemnie oddziaływać. Do planowania wysiewu, sadzenia, nawożenia i wykonywania wszelkich prac wykorzystuję taki notes, w którym narysowany mam plan działki. W notesie zaznaczony jest osobno sezon roku 2003, 2004 i 2005. Każdy plan ma elementy zaznaczone stałe, główną ścieżkę, grządki, drzewa, oczywiście domek i kompostownik. Zaznaczam tutaj także te elementy, które chciałabym zmienić i jakie prace będę wykonywać. Każda grządka także ma zaznaczoną roślinę, na której ją uprawiałam, główną, czyli główny plon. I dzięki temu wiem, że mogę zaplanować sobie dobrze płodozmian rok po roku. Do nawożenia grządek używam zarówno kompostu, jak i obornika. Po oborniku zawsze przede wszystkim sadzę rośliny, które są o wysokich wymaganiach pokarmowych i wodnych, takie jak na przykład rośliny dyniowate, czyli ogórki, cukinie i dynie, ponieważ one mają płytki system korzeniowy i wymagają po prostu organicznego, intensywnego nawożenia. Po nich mogę sadzić już właśnie rośliny o głębszym systemie korzeniowym, które głębiej penetrują glebę i dzięki temu podbierają te składniki pokarmowe jeszcze z głębszych warstw, takie jak na przykład papryka, pomidor. Je także wzbogacam dodatkowo jeszcze kompostem, ale wiem, że po na przykład właśnie dyniowatych ta gleba jeszcze na tyle jest bogata, że można uprawiać inne rośliny. O głębokich systemie korzeniowym rośliny są także na przykład korzeniowe, jak na przykład cebula, marchewka czy pietruszka. Seler na przykład też ma wysokie wymagania, więc wolę je sadzić po oborniku. I w ten sposób, na przykład jeżeli ogórek jest na danej grządce, przenoszę go na inną grządkę, maksymalnie także właśnie wzbogacam właśnie obornikiem, a w tym samym miejscu później na przykład sadzę paprykę, czy na przykład marchewkę razem z cebulą. Natomiast w trzecim roku na tej samej grządce mogę wysiać już na przykład rośliny strączkowe, takie jak fasolka szparagowa, która ma zdolność asymilacji azotu z powietrza dzięki symbiozie z bakteriami w glebie. Co na przykład z roślinami, które możemy sadzić razem na jednej grządce? Jest to maksymalne wykorzystanie właśnie powierzchni danej grządki, maksymalne wykorzystanie długości całego okresu wegetacji. I moim przykładem, jednym z najlepszych jest na przykład cebula razem z sałatą masłową, cebula razem z marchewką. Bardzo lubię także wysiewać koperek razem z ogórkiem i bazylia razem z pomidorem, na przykład w jednej donicy na balkonie. Są to więcej przykładów możecie znaleźć także na naszej stronie internetowej mojogrodnik.pl. I warto na przykład wykorzystywać ten okres, krótki okres wegetacji razem z roślinami, które mają długi okres wegetacji. Rzodkiewka jest naprawdę super takim przykładem też, kiedy możemy wysiać bardzo wcześnie, przygotowując jeszcze grządki na przykład pod wysiew marchewki. Cebula super wpływa na odstraszanie na przykład nornic, czy wykorzystanie tej powierzchni przy wysiewie także marchewki.